Na straganie dzień targowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak wyjmie, panie koprze. Tu siedzi widź mój szczypiorku, leżę tutaj od wtorku. Rzecze na to karetka, spójrz na rzepę, ta jest krzywka, groch po brzuszku rzepę klepę, jak tam rzepo, coraz lepiej, dzięki, dzięki, panie grochu, jako żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej, blada, chuda, spać nie może, a to ferel we snu serel. Burak stronie od cebuli, a cebula doń się suli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczem, bo przy panie wszyscy płaczą. A to ferel we snu serel. Naraz słychać głos fasoli, gdzie się pani tu gramoli, nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka, że przeżyła się marchewka, niech roztrząsi nasz kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie, moi drodzy, po co kłótnie, po co wasze szwary kupie? Niech i tak zginiemy w zupie, a to ferel we snu serel.
Brawo. Brawo.
I też rzeźniał ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze? Burzyło to fasole, a ja na to panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze, że też groch zieleniał, a ze złości i też nie wstyd jest waszmości. Jak pan może, panie pomidorze, rzepka go też tak rzekanie. Fuj, niedobrze, fajnie, ładnie, jak pan może, panie pomidorze. O, rozgniewały się warzywa, lecz pan trochę nadużywał. Jak pan może, panie pomidorze. Pan pomidor zawstydzony, że a zrobił się cały czerwony. Wypadł swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki.
Brawo.
Jest brzechwa na wyspach Bergamutach. Na wyspach Bergamutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, nosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. I jest wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie. I tresowane szczury na szczycie szklanej góry. I słoń z trąbami dwiema, i tylko wysp tych nie ma.
Brawo.
Na wyspach Bergamutach, na wyspach Bergamutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, nosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w gronostajowych czapkach.
Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Łucone są łososie w pomidorowym sosie i tresowane szczury na szczycie sklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema i tylko wysp tych nie ma.
Brawo.
Jan Brzechwa, samofała w kącie sta i wciąż tak opowiada. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem, jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, zgrabna, wiotka, słodka i powabna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, mam, moja mama taka tęga, moja siostra taka ma, a ja jestem samofała. Jan Brzechwa, samochwała, samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem, jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, zgrabna, wiotka, słodka i powabna, a w dodatku daję słowo. Mam rodzinę wyjątkową, tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Brawo.
Mówiła dumnie zapałka, pokażcie takiego śmiałka, co w domu zadarł ze mną, gdy nagle zrobi się ciemno. Doprawdy słońce jest niczym ze swym błyszczącym obliczem, bo tylko w dzień świecić może, a ja zaś o każdej porze. To ci chyca, rzekła świeca, zapałka na to zuchwale, gdy zechce świat to spalę i choć nie lubię się chwalić, potrafię Wisłę podpalić. Po czym po krótkim namyśle skoczyła i znikła w Wiśle. Tak się skończyły przechwałki zarozumiałej zapałki. To ci heca, rzekła świeca.
A jak rozmawiać trzeba z psem? Wy nie wiecie, a ja wiem, jak rozmawiać trzeba z psem, bo poznałem język psi, gdy mieszkałem w pewnej wsi. A więc wołam, do mnie psie, i już pies odzywa się. Potem wołam hopsasa i już mam przy sobie psa. A gdy powiem cicho leż, leżę ja i pies mój też. Kiedy dłoń wyciągam doń, grzecznie liże moją dłoń i zabawnie szczerzy kły, choć nie bywa nigdy zły. Gdy psu kość dam, pies ją ssie, bo to są zwyczaje psie. Gdy pisałem wierszyk ten, pies u nóg mych zapadł w sen. Potem wstał, wyprężył grzbiet, abym z nim na spacer szedł. Szliśmy razem ja i on, pies postraszył stado wron. Potem biegł zwyczajem psim, a ja biegłem razem z nim. On ujadał, a ja nie, pies i tak rozumie mnie. Pies rozumie, bo ja wiem, jak rozmawiać trzeba z psem.
Jan Rzepka Pomidor. Pan Pomidor wlazł na tyczkę i przyczerniał ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze, rozmiewało to fasole, a ja panu nie pozwolę. Jak pan może, panie pomidorze, rozzieleniała ze złości, że też mnie wstyd jest ważności. Jak pan może, panie pomidorze, rzepka także go zagadnie, fajnie dobrze, fajnie ładnie. Jak pan może, panie pomidorze. Pan pomidor zawstydzony cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki.
Tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią, ach jak cudnie tańczyć z panią. Igła biegnie drobnym ściegiem, a za igłą nitka biegiem. Igła górą, nitka bokiem, igła zerka jednym okiem. Sunie zwinna, zręczna, śmigła, nitka szepcze, co za igła. Tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały.
Tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko, igła cała jak z igiełki, nitce plączą się supełki, igła naprzód, nitka za nią, ach jak cudnie tańczyć z panią. Igła biegnie drobnym ściegiem, a za igłą nitka biegiem, igła górą, nitka bokiem, igła zerka jednym okiem, sunie zwinna, zręczna śmigła, nitka szepce, co za igła, tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały.
Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Jestem zdolna niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie, moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropię, skoro mam najlepsze stopie. Śpiewam lepiej niż operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, miodka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tega, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Jan Przefa Mucha. Z kąpieli każdy korzysta, a mucha chciała być czysta. W niedzielę kąpała się w smole, a w poniedziałek w rosole, we wtorek w czerwonym winie, a potem w środę w czerninie, a potem w czwartek w pikusie, a potem w piątek w tatarskim sosie. W sobotę w soku z moreli. Co miała z takich kąpieli? Co miała? Zmartwienie miała, bo z brudu lepi się cała, a na myśl jej nie przychodzi, żeby wykąpać się w wodzie.
Pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł, lecz przy tym w progu ornek stukł kopytem. Kwoka gniewna zawołała: a to barany. Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała: a to krowa. Przyszła świnia prosto z błota. Kwoka złości się i miota. Co też pani gdyczynia, tak nabłocić, a to świnia. Przyszedł baran, chciał na grzędzie usiąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka złości się i to łbie baranim rzekła i dodała próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
Jan Brzechwa je. Idzie jeż, idzie jeż. Może ciebie pokłuć też? Pyta wróbel. Panie Jeżu, co to pan ma na kołnierzu? Mam ja igły, ostre igły, bo mnie wróble nie ostrzygły. Idzie jeż, idzie jeż. Może ciebie pokłuć też. Zobaczył jeża młody szczegieł. Po co panu tyle igieł? Mam ja igły, ostre igły, żeby kuć niegrzeczne szczygły. Sroka też ma kłopot świeży. Po co pan się tak najeżył? Mam ja igły, ostre igły, będę z igieł robił widły. Wzięła sroka nowy zapas. Tyle wideł, taki zapas. W dziesięć chwil już była na wsi. Ludzie moi najłaskawsi, otwierajcie drzwi sosnowe, dostaniecie widły nowe.
Brawo.
Żuk do Biedronki przyszedł żuk, okieneczku puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka, czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik. I powiada, stań Biedronko, przyjdź Biedronko, przyjdź na słonko, przyjdź, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka, niech pan tutaj się nie bąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i prędzej odleciała, poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchą, aż po środka, aż na brzegi. Ma wspaniałe wielkie piegi, stąd nauka jest na żuka, żuk na żonę, żuka, żuka. Jan Brzechwa. Na wyspach Bergamutach, na wyspach Bergamutach podobno jest kot butak. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kula samograjka, znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w rozstajowych capkach.
Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Ucone są łososie w pomidorowym sosie i tresowane szczury na szczytach szklanej góry. I słoń strąbami wiewa i tylko wystych nie ma.
Brawo.
Jan Brzechwa tańcowała igła z nitką. Tańcowała igła z nitką. Igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitce plącą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. A, jak cudnie tańczyć z panią. Igła biegnie drogieśkiem, a za igłą nitka biegiem. Igła górą, nitka bokiem. Igła zerka jednym okiem. Sunie zwinna, zręczna śmigła. Nitka szepce, co rzekła. Tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały. Tam chwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niepychania, niepiękniejsze mam ubranie. Moja buzia pyszka zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mamy najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w orkiestrze, pięknie jestem na rofesie.
Brawo. Brawo, brawo.